Autokary turystyczne umierają, ponieważ pierwsze się zamroziły, a odmrożą się w kwietniu przyszłego roku. Jesteśmy w strasznej sytuacji. Zatrudniamy bardzo dużo osób i nasze inwestycje są bardzo kosztowne. Byliśmy liderem europejskim, byliśmy największym przewoźnikiem w Europie, obsługiwaliśmy wszystkie największe firmy turystyczne, które przysyłały turystów, organizowały spotkania w Europie. Biura podróży, które wysyłały swoich klientów do Europy, do Polski, cały rynek izraelski, wszystko jest zablokowane do końca roku, czyli do końca roku nikt nie przyjedzie, nie będzie turystyki. Rozmowy są o przyszłym roku. My liczymy, że przyszły rok pozwoli nam pracować na 40%, ale to satysfakcjonuje firmę. Zaznaczam, że dziś linie się odmroziły na 30%, czyli przewozy regularne, a turystyka praktycznie 1-2%. Nasza branża to jest tak minimum, taka w kłopocie 3000 firm szacujemy. Takich szczególnie dotkniętych bardzo mocno to jest na pewno 1000 firm, że bardzo zła kondycja. Pracowników szacujemy do 8 tysięcy, może to dotyczyć. Boję się, że jeżeli tak zostaniemy porzuceni, no to 50% firm będzie musiało ogłosić upadłość. Chcielibyśmy podobne wsparcie otrzymać, jak rząd niemiecki udzielił swoim firmom, czyli przeznaczył na ratowanie firm autokarowych 170 milionów euro. My chcielibyśmy 25% z tego, czyli może być równowartość w złotówkach. <laughs> Podobny program byśmy marzyli o takim programie, żeby się ratować. Wnioskujemy od początku, od dawna o głównie to, żeby utrzymać pracowników, o dopłaty do wynagrodzeń plus ZUS. A druga nasza prośba to wsparcie finansowe do autokarów, czyli w formie subwencji. To są główne nasze postulaty, o których rozmawiamy z rządem. Na pierwszy postulat mamy jakąś odpowiedź. Ma być skierowana jakaś pomoc dla utrzymania zatrudnienia w firmach.